Witam serdecznie w kolejnym filmie, już szóstym z kolei, poświęconym edukacji finansowej. Nazywam się Bartosz Dolinkiewicz. Jeżeli oglądałeś poprzedni film, to możesz już sam zdefiniować pieniądz fiducjarny. Dziś pogłębimy ten temat. Dalej będziemy opisywać problem pieniędzy fiducjarnych na przykładzie Ameryki Północnej. Dlaczego akurat Ameryka? Ponieważ jest idealnym przykładem na to, jak można zmienić potęgę gospodarczą kraju w potężne zadłużenie. Ale o tym będzie dużo, dużo później. A teraz lećmy po kolei, bowiem aby zrozumieć, co się dzisiaj dzieje na świecie, musisz od podstaw pojąć związek przyczynowo-skutkowy. A jeżeli mowa o przyczynach, to wiedz, że poszczególni rządzący koloniami w osiemnastowiecznej Ameryce sztucznie zwiększali podaż pieniądza dzięki emisji fiducjarnej waluty. Oczywiście wszystko musiało być prawnie uregulowane. To też masowo uchwalono ustawy o prawnych środkach pieniężnych. Jak wiesz z poprzednich filmów, pieniądz fiducjarny do zaistnienia potrzebuje oparcia w prawie nakazującym jego uznawanie. Poszczególne kolonie zaczynały masowo drukować banknoty, których nominały wielokrotnie przewyższały stare pieniądze. Każdy kij ma dwa końce. Z jednej strony rząd zapewniał sobie tyle środków płatniczych, ile chciał. Z drugiej zaś doprowadzało to do niepokojów społecznych, inflacji i chaosie w gospodarce. O inflacji sobie jeszcze powiemy, natomiast wiedz, że dzięki zastosowaniu w gospodarce pieniądza fiducjarnego w latach pięćdziesiątych w Connecticut wzrost cen wyniósł osiemset procent, a w obu Karolinach dziewięćset procent, w Massachusetts tysiąc procent, a na Rhode Island nawet dwa tysiące procent. Procesy inflacyjne w końcu się zatrzymały, po czym nastąpiła równie potężna deflacja i depresja. A co się stało ze srebrnymi i złotymi monetami? Zniknęły? O nie! Prawdziwe pieniądze nie znikają. Zmieniają jedynie właściciela. W tamtych czasach ludzie ukryli część monet w swoich skarbcach, ale większość z nich została wyeksportowana do innych krajów. Zapytasz, jak się to stało?
Odpowiedź jest bardzo prosta. Zagraniczni handlarze nie mieli zamiaru sprzedawać swoich dóbr za śmieciowe papierki fiducjarne i domagali się zapłaty wyłącznie w uznawanych na całym świecie pieniądzach, czyli złocie lub srebrze. Gdy z Ameryki odpłynęły ostatnie prawdziwe pieniądze, handel niemal ustał. Koloniom pozostały wydrukowane banknoty oraz barter. Wiedz, że każda kolonia miała swój bank i każda z nich drukowała swoje banknoty. Wiedz również, że kolonie miały służyć Imperium Brytyjskiemu. W końcu Bank of England zakazał koloniom bicia własnych monet i tworzenia lokalnych banków. Tylko po to, aby narzucić swoje papierowe banknoty. Od tysiąc siedemset pięćdziesiątego pierwszego roku pod naciskiem Wielkiej Brytanii poszczególne kolonie wycofywały swoje waluty, które następnie wymieniały na walutę brytyjską. Jednak papierowe banknoty Bank of England dzięki dekretowi brytyjskiego parlamentu nigdy nie stały się podstawowym środkiem wymiany. Kolonie powróciły do prawdziwego systemu pieniądza towarowego. Jako ciekawostkę podam, że istniał taki okres, w którym inne towary stały się drugim akceptowanym środkiem wymiany. Były nimi między innymi ryż, drewno, whisky, a nawet gwoździe. Jednak jeden towar stał się najbardziej powszechny – tytoń. Wspominałem już w jednym z filmów o tym, dlaczego tytoń nadaje się na pieniądz. Może powtórzę. Na tytoń panowało duże zapotrzebowanie w koloniach i w handlu zagranicznym. Miał rzeczywistą wartość. Nie dało się go podrobić, dał się łatwo dzielić, a jego podaży nie dało się zwiększyć bez wzmożenia wysiłków. Z tego względu był bardzo stabilny cenowo. Oficjalnie został przyjęty w Virginii w tysiąc sześćset czterdziestym drugim roku, a kilka lat później w Maryland, a nieoficjalnie był uznawany we wszystkich koloniach. Oczywiście jako środek wymiany. Tytoń był wykorzystywany jako dodatkowy środek wymiany w Ameryce przez prawie dwieście lat. Po latach stagnacji Ameryka znowu zaczęła rozkwitać. Dzięki solidnej jednostce monetarnej, którą stanowiły srebrne i złote monety, produkcja i handel międzynarodowy wzrósł. Znowu do Ameryki zaczęły napływać z całego świata złote i srebrne monety. Mam dla Ciebie kolejną ciekawostkę. Różne kolonie porzucały pieniądze fiducjarne i przychodziły do prawdziwych pieniędzy, czyli monet w srebrze i w złocie, w różnym czasie. W tamtym okresie największym portem handlowym zachodnimi Indiami był Newport w Rhode Island. Jednak kolonia Massachusetts jako pierwsza powróciła do monet, oczywiście srebrnych i złotych. Dlatego też port w Bostonie stał się liderem w handlu zagranicznym. A niestety Newport, gdzie jeszcze posługiwano się pieniędzmi fiducjarnymi, zaczął po prostu świecić pustkami.
Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy wykład. W kolejnym odcinku opowiem, jak historia zatacza koło, ujrzysz, jak chciwość przytłacza zdrowy rozsądek. Więc zasubskrybuj ten kanał na YouTube oraz zapisz się na otrzymywanie najnowszych, ciekawych artykułów na moim blogu sekret sukcesu kropka edu kropka p l i tym samym zapewnij sobie ciągłą edukację finansową. Dziękuję.